Witam serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek serii Paczki i kartony, część druga. Zapraszam. No to zaczynamy. Czas na pierwszy karton. Proszę bardzo, jakieś dzwoneczki ceramiczne, to ceramika. Odłożymy. Kolejny dzwonek z jakimś misiem w czapeczce. Co my tu mamy? Chyba jakaś figurka. Tak, figurka aniołka. Fajna. I to jest na baterię. Zaraz zobaczymy, czy... Aha. Świecą mu się skrzydełka, nie wiem, czy widzicie. Tak zmieniają kolory. No, ciekawie to wygląda. Ok. Coś dużego. Słuchajcie, typowo święta bożonarodzeniowe. Co my tu mamy? O! Mikołaj, Mikołaj w takim wazonie. Tak się prezentuje. Odłożę te papiery. Chyba będzie coś podobnego. Zaraz zobaczymy.
Tak, to będzie to samo. Nie, trochę inny ten Mikołaj jest. O. Tak wyglądają dwa. Fajne. Włożymy gazety. Co my tu mamy? O, taki dzwoneczek fajny. Też ceramika. Proszę bardzo. Wkładam do dzwonków. Chyba, słuchajcie, nam się trafił świąteczny karton. Co my tu mamy? No też tak, jak śpi. O, kula, kula. Kula, bardzo proszę. Fajna. No mówię, dużo jest na Boże Narodzenie, po prostu idzie ten okres, już się zbliża, więc jest dużo bożonarodzeniowych rzeczy, ale to może i dobrze. Tu mamy następną kulę. Tym razem jakieś bałwanki. O, proszę bardzo. Śmieszne. Nie są to stare rzeczy, ale mają swój urok. Słonimy tę folię. Co tutaj jest? No, tu mamy fajną rzecz. Niezwiązaną ze świętami. Młynek do kawy, tak? Taki nietypowy, z czterema szufladkami. No takiego jeszcze nie miałem. O. Tutaj sobie go postawimy. Tak się prezentuje. O. Szukamy, szukamy, odwijamy. A to kolejny taki wazon z Mikołajem. To mamy już trzy. Tego postawimy tutaj na biurko. O.
I co tu nam jeszcze zostało? Takie zawiniątko. Jedną ręką to się bardzo ciężko odwija, ale jakoś daje radę. Próbowałem na statywie, ale to trzeba przestawiać, ustawiać na wysokość, więc... Aha, tutaj mamy pewnie jakąś cukiernicę. Tak, to jest cukiernica. O, cukiernica. Bardzo ładna. Zaraz zobaczymy. Tak, jest sygnowana. O, tak się prezentuje. I słuchajcie, ten karton już jest pusty. Tak, już jest pusty, więc poskładam to i przejdziemy do drugiego. Drugi karton. Oj, ciężko to będzie odwijać jedną ręką. Spróbuję. Co my tu mamy? No, tak jak mówiłem, chyba dużo rzeczy na Boże Narodzenie. Zobaczcie, to taka arka Noego. Chyba z jakiegoś tworzywa wykonana, ale naprawdę jest śliczna. Rozpakowujemy. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Nieporęcznie to jedną ręką rozpakowywać, ale damy radę. Mam nadzieję, że się nic nie ubije.
Słuchajcie, tu mamy chyba jakieś kieliszki duże. Tak, to są zielone remery z tego co widzę. O, ale piękne. Zobaczcie, z takim motywem kwiatowym. O. Żeby nie tracić czasu, ja je rozpakuję i pokażę Wam w całości, jak wygląda cały zestaw. Proszę, tak się prezentują remery w pełnej krasie. Powiem Wam, że są naprawdę śliczne. Też mam taki pierwszy raz. Kwiatki są malowane, ręcznie malowane. Jeszcze czuć pod palcami taką wypukłość tej farby, ale są naprawdę piękne. Duże. Nie mam akurat tutaj miarki. Później będę opisywał dokładnie w następnych odcinkach, jak to wygląda, jaka cena, jakie wymiary. Więc podam to później oczywiście, <laughs> jeżeli nie zostaną wcześniej sprzedane, ale no tak to wygląda, zobaczcie. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj mamy dalej. Słuchajcie, tak po wzorze to wygląda mi na chodzież. O, taki łabądek. Proszę bardzo. Łabędź z małym łabądkiem. Nie wiem, czy to taka osłonka na doniczkę. Chyba coś takiego, tak. Można jakiś kwiatek wsadzić. Bardzo ładne. Zobaczymy, czy to jest chodzież, ale chyba tak. Tak, chodzież. Widzicie, że jakie rzeczy się znajdują na Bawarii? Nasze polskie. Piękne. Odstawiamy. Papier, folię na bok. Co my tu mamy? Brakuje rąk, kochani. Cóż my tu mamy? Talerzyki. Właściwie nie talerzyki, tylko podstawki. Podstawki. Podstawki, podstawki. Tak, jakaś Bawaria. Elfenbein. Odłożymy na bok.
To nie będą talerzyki deserowe. Tak. O tak, talerzyki deserowe. Tu jeszcze podstawki do tego pewnie zestawu. A tu mamy chyba filiżanki. Tak, tu mamy filiżanki, chyba. Nie, to mamy figurkę jakąś. Cóż to jest? Jakaś, słuchajcie, figurka. Nie wiem, jakiś elf, skrzat, coś. Ceramika. No okej, dobra. Odkładamy. Odkładamy. Tu pewnie będą filiżanki. Tak, to są filiżanki od tego kompletu. O, tak wyglądają. Też Bawaria. No są trochę brudno obklejone, to się wszystko wyczyści. No widać w środku. Wiecie, to jak jest. Dobra. Chwilka przerwy, ja po prostu je wypakuję na spokojnie, pokażę Wam, jak ten zestaw wygląda, tak szybciutko. Już momencik. Tak oto wygląda ten serwis, ale powiem Wam, masakra, on jest tak brudny. Spójrzcie. Jakby normalnie gdzieś był w jakiejś stodole, nie wiem, pod słomą albo jeszcze gdzieś głębiej. Trzeba będzie to wszystko umyć, wyczyścić. Naprawdę, że takie rzeczy fajne mogą być aż w takim stanie. Szok. Ale no tak to bywa, jak się kupuje, po prostu mówię po jakichś tam flumarkach i tak dalej, więc no nie ma rady, po prostu trzeba to doprowadzić do porządku, ale powiem Wam, że ten zestaw jest piękny. Jak widzę, filiżanki jednej brakuje. Może się znajdzie gdzieś w innych kartonach, zobaczymy. No to zaglądamy do kartona, coś tu jeszcze jest.
Filiżaneczka też brudna. Ale okej. Następna. Wszystko, słuchajcie, do umycia. Też z jakąś różyczką. To pewnie będą jakieś tria. Mamy jeszcze chyba czwartą. Tak, czwarta też z jakimś kwiatkiem. Odstawiamy. Papiery na bok. I tu mamy, ale ładne. No, deserowy pierwszy. Deserowy drugi. Trzeci. I tutaj mamy czwarty talerz z taką piękną różą. Aha. Też bawarskie. A tutaj pewnie podstawki. Tak, jest komplecik. No, strasznie są brudno umazane. Okej. Co tu jeszcze mamy? To mi wygląda na jakiś dzwonek. Tak, jakiś dzwonek. Już też taki świąteczny bardziej. O, tak się prezentuje. I słuchajcie, ostatnie zawiniątko z tego kartona. A, jakiś mlecznik. No, tutaj się wyłania mlecznik.
Proszę bardzo. Postawimy tutaj. Tu mamy cukierniczkę. Co to w ogóle jest? A, to jest Winterlinga. Dobra. I tu proszę, mamy takie filiżaneczki, kubeczki. Zwał jak zwał. Zobaczymy, co tutaj do nich jest jeszcze. O. Tu mamy jakąś pokrywkę. Pewnie będzie dzbanek jakiś jeszcze do tego. I tu chyba jeszcze dwie filiżaneczki. Nie ma tu podstawek. Myślę, że to są takie kubeczki bardziej, wiecie? No, to są kubeczki. Zaraz Wam pokażę, to już chyba wszystko. Tak, to już jest wszystko. Odstawiamy. Pokażę Wam, jak to się prezentuje.
Tak to wygląda. 6 kubeczków, mlecznik i cukierniczka. Nie ma przykrywki, ale pewnie może gdzieś się znajdzie. Mam taką nadzieję, że się znajdzie gdzieś w kartonach, w tych paczkach. Zobaczymy. A tak wyglądają te tria, te brudne tria w komplecie. Tak wygląda podstawa. Wstyd to pokazywać, no ale co zrobić? To prosto z paczek. Wszystko jest do umycia, do przygotowania, więc różyczka. O, tu mamy różową różę. Proszę bardzo. Tak poza tym nic im nie jest, nie są bite, obtłuczone, tylko po prostu są strasznie brudne. No, to jest dość śliczna.
To na dzisiaj tyle. Pewnie będę jeszcze prezentował rozpakowywanie następnych paczek, bo kilka ich jeszcze zostało. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.